Sezon na śliwki czas zacząć, dlatego dzisiaj zrobimy naleśnikowy makaron z karmelizowanymi śliwkami i do tego jeszcze sos czekoladowy i odrobina cynamonu. Nie ma nic lepszego. Nasz naleśnikowy makaron zaczniemy od przygotowania ciasta. Wlewam mleko, jajko, szczyptę soli, mąka. Zmiksujemy trochę pistacji, żeby były tak zmielone na mączkę. A taką grubszą pistacją, nie do końca zmiksowaną, posypiemy jeszcze nasz makaron na samym końcu. Od razu dodam troszkę mączki pistacjowej do ciasta. Mąka pszenna ładnie nam sklei ciasto. Wszystko dokładnie zblenduję. Na pewno jeszcze musimy dodać mąki. Nie dodaję od razu całej mąki, którą mam w przepisie. Zostawiam troszeczkę, bo może się okazać, że będzie troszeczkę za dużo, a i tak odstawimy ciasto na chwilę, żeby gluten, który jest w mące, się rozkleił. I ostatni składnik, jaki dodam, laski wanilii i cukier, który ładnie sobie zmiksowałem. Taka łyżeczka naprawdę zrobi robotę. Ciasto już ładnie zaczyna nam się zagęszczać. Do tego jeszcze tylko dodam rozpuszczone masło, zmiksuję i odstawiam ciasto, żeby troszeczkę odpoczęło. No dobra, i mamy to. Ciasto gotowe. Jako dodatek do naszego dania wymyśliłem sobie dzisiaj śliwki węgierki karmelizowane. Będzie to połączenie ciasta naleśnikowego, takiego makaronu naleśnikowego. Do tego zrobimy karmelizowane śliwki i do tego jeszcze będzie sos czekoladowy. Śliwki przekroję tak ładnie na połówki. Nie zgniatam śliwek, żeby wyciągać pestki, bo chcę, żeby były takie ładne, jędrne połóweczki. Wtedy ładnie na patelni będą mi się karmelizowały. Myślę, że już wystarczy. Na rozgrzanej patelni będę karmelizował cukier tak powoli na taki ładny, złoto-bursztynowy kolor. Na suchą patelnię będę wsypywał troszeczkę cukru. W miejsce, gdzie cukier będzie się topił najszybciej, czyli w tym miejscu, gdzie patelnia będzie najbardziej gorąca, będę dosypywał po troszeczkę cukru i kontrolować roztapianie się cukru na patelni. Nie chcę dopuścić do tego, żeby cukier mi się spalił, dlatego zobaczcie, delikatnie już będę przechylał patelnią. I teraz bardzo ostrożnie wleję sok z pomarańczy.
Będziemy przez chwilę gotować, żeby z tego karmelu i z soku z pomarańczy zrobił się nam taki fajny sosik. Zobaczcie, już możemy teraz wrzucać nasze śliwki z jednej strony. Najpierw od strony, gdzie jest skórka. Niech nam się ładnie skarmelizują. Śliwki za chwilę zaczną puszczać sok i to wszystko zacznie się tak fajnie mieszać. Na pięknie śliwki skarmelizowały, patrzcie, bo przerzucam na drugą stronę. I tak naprawdę jeszcze przez chwilę zostawię je tutaj tak na patelni. Niech one sobie w tym sosiku powolutku, powolutku dochodzą. Uwielbiam połączenie śliwek, cynamonu, czekolady. Dla mnie to jest idealne połączenie, dlatego ja troszeczkę cynamonu dodam. Nie za dużo. Teraz wróćmy do naszego ciasta. Słuchajcie, myślę, że jest ok. Najłatwiej będzie nam robić naleśnikowy makaron właśnie z takiej buteleczki. Oczywiście można to zrobić łyżką, można to zrobić z takiego pojemnika, w którym robiłem ciasto, ale jeżeli mamy możliwość z takiej buteleczki od sosu, to naprawdę będzie nam zdecydowanie wygodniej. Zakręcam. Sos czekoladowy robi się bardzo prosto. Do rondelka wlewam śmietankę, podgrzewam. Do tego dodam tabliczkę czekolady deserowej. Pokruszę ją. I taką pokruszoną czekoladę od razu wsypię do rondelka i będę mieszał i rozpuszczał czekoladę w śmietance. Dokładnie wymieszam, tak żeby się składniki bardzo dobrze połączyły i odstawię. Niech nam sobie już sos przestygnie. Mamy śliwki karmelizowane, mamy sos czekoladowy. Rozgrzewam patelnię tak, żeby była naprawdę ciepła. Dodatek roztopionego masła w cieście powinien sprawić to, że nie będzie mi się przyklejało do patelni. Ja dzisiaj wykombinowałem taki troszeczkę inny makaron naleśnikowy, ale Karol nie tak dawno robił super makaron z ricottą, pomidorami i do tego jeszcze dodał pistacje. Rewelacja. Ja uwielbiam w ogóle makarony, a makarony w stylu włoskim dla mnie są naprawdę rewelacyjne. Ładnie gorąca patelnia, szybko nam się przypieka z jednej strony. Ja dosłownie na moment przerzucam na drugą stronę, przemieszam i ściągam. I tu od razu będę układał na samym środku talerza, bo później dorzucę jeszcze śliwki i nie możemy zapomnieć o pistacjach, nie?
Jak rozgrzana patelnia, to słuchajcie, idzie naprawdę bardzo fajnie. Szybciutko się przypieka. A zobaczcie, jakie ciasto ma fajny, taki delikatnie zielonkawy kolor. To właśnie od pistacji. I jak smażę ten makaron, to naprawdę czuć taką fajnie przypiekaną pistację. Naprawdę mączka pistacjowa w tym cieście robi fajną robotę. Nie tylko daje wygląd, ale przede wszystkim daje ten fajny smak i aromat. Sos czekoladowy. Na to przekładamy karmelizowane śliwki. Proszę, one będą takie troszeczkę al dente. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Troszeczkę tego sosu śliwkowego z tym karmelem. I do tego damy jeszcze zielone akcenciki. Troszeczkę pistacji, tak jak obiecałem. Mój naleśnikowy makaron z karmelizowanymi śliwkami jest już gotowy. Jeżeli jesteście ciekawi top 10 najlepszych słodkich przepisów kuchni Lidla, to musicie wejść i zobaczyć te przepisy, a najlepiej zrobić wszystkie po kolei i skomentować. Ode mnie na dzisiaj tyle. Jeżeli się podobało, to wiecie, co macie robić. Łapka w górę, zaznaczyć dzwoneczek, żeby być na bieżąco z wszystkimi nowymi przepisami i do zobaczenia następnym razem. Cześć!